Organizatorem dzisiejszej imprezy jest Nowosądecki Klub Motorowodny w Nowym Sączu oraz Małopolski Ludowy Związek Motorowodny i Narciarstwa Wodnego w Krakowie. Piotra i Jacka Wyrwa. Serdecznie witam obsługę na wodzie firmy Aqua pod kierownictwem Tomasza Białkowskiego. Brawo. Bardzo proszę o zachowanie szczególnego bezpieczeństwa na wodzie. Obowiązkowo powinny być kaski, kamizelki w wyprzedzaniu czy wymijaniu. Dzisiejszym sędzią głównym będzie Riko Zborowski, sędzią startowym Tadeusz Leśnik. Trasę ułożył wczoraj Riko z Łukaszem Pierzchałą. Myślę, że się Wam będzie podobała i będzie super to wyglądało. Proszę sędziego głównego o udzielenie wyczerpujących informacji na temat trasy i wyścigów dzisiejszej naszej zabawy.
Ja bym tutaj na samym początku przeczytał listę zawodników na klasy, których żeśmy podzielili. JT wystartują zawodnicy Mikołaj Koceniak, Sebastian Sojka, Olaf Rasik, Dawid Madej. To będzie klasa JT. W klasie Open mamy trzy łodzie. To będzie Kowolik, Mariusz, Michał, przepraszam, Małopolski Mariusz i Zieliński Kamysz Tomasz, Fabian Wiacław i Welo Łukasz. W klasie skutery do 150. Paciorek Krzysztof, Micuda Krzysztof, Boryczko Janusz, Kawa Jacek i Czajkowski Jacek. Popłynie jeszcze jedna pani, Białkowska Sonia, będzie startowała na skuterze Sea-Doo RXP 215. Poprosiłbym wszystkich skuterowców teraz o podejście pod tablicę.
Procedura startu dla łodzi będzie wyglądać tak, jotki już wiedzą mniej więcej. Wygląda to tak, że łódź sędziowska wypływa, powoli płynie, zawodnicy ustawiają się w rzędzie. Kiedy ustawią się w rzędzie, daje sygnał do startu i startują.
Zaznaczam i proszę wszystkich zawodników o podpływanie wolnymi obrotami, bo będę musiał nawracać albo nawet dyskwalifikować. Podpływamy wolnymi obrotami.
I tak, proszę Państwa, zaczęliśmy wyścigi motorowodne klasy D250. Silnik tej klasy to 15 koni mechanicznych, osiągania prędkość 67 Naszym najmłodszą zawodniczka Kalisz Aleksandra. Na prowadzeniu 2 Matej Paweł Konieczny, Mikołaj Położenie. I pierwsze miejsce Wojka, drugie miejsce, trzecie miejsce Ola Prasik i czwarte miejsce Mikołaj Kociniak.
Oj, się zatrzymała!
Zawodnik Nowosądeckiej Konieczny. Znaczy kolejny zawodnik, zawodniczka.